Dobry wieczór wszystkim, witam ponownie. Tak jak się domyślałam, tematów nie brakuje do skomentowania i dziś też taki temat się pojawił, znaczy on się nie pojawił dziś, ale dziś się do niego odniosę. Rzecz dotyczyć będzie wydarzenia w T V N-ie u pani Moniki Olejnik. W programie gość, gościem była pani profesor Endelking, która no, moim zdaniem dopuściła się po prostu skandalicznych wypowiedzi przy pełnym przyzwoleniu prowadzącej program. Z tego co wiem, sprawa została zgłoszona do prokuratury już. No, całe szczęście, że jest jakaś reakcja. Oczywiście <laughs> diabeł wie, co zrobi prokuratura w tej sprawie, bo no przecież Polska jest na kolanach i nigdy nie broni swojego dobrego imienia, które przez panią Endelking zostało po prostu zdeptane. Te słowa, które ona wypowiadała w tej rozmowie, to one są nie tyle skandaliczne, one są haniebne po prostu, one są obrzydliwe i no dziwię się, naprawdę się dziwię, jak tak można robić. Yy, Oczywiście rozmowa odbyła się z okazji obchodów kolejnej rocznicy, rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim. I no właśnie przy tej okazji pani postanowiła zmieszać Polaków z błotem. Zresztą nie jest pierwszą panią reprezentującą naród, naród żydowski czy izraelski, bo nie chcę nikogo urazić, nie wiem. Kolejną przedstawicielką, która to zrobiła. Nie jest to dla mnie zupełnie zrozumiałe, ponieważ Polacy jako kraj okupowany, ja to podkreślam, kraj okupowany w tym czasie przez Niemców, ryzykowali swoim własnym życiem i życiem swoich rodzin, ukrywając mnóstwo Żydów i, i jako jedyny kraj, jedyny naród był za to obarczony jedną tylko karą, karą śmierci. A mimo to mnóstwo ludzi ryzykowało. A ta pani twierdzi, że to była jakaś bardzo, bardzo duża mniejszość, a większość Polaków to byli szmalcownicy i kolaboranci I po prostu cieszący się z tego, że się Żydki palą. To jest cytat z tej pani. Ona twierdzi, że pod gettem stali ludzie, warszawiacy, i tak twierdzili, że się Żydki palą. Już abstrahuję od tego, skąd ona te informacje ma, bo nie będę się w to wczuwała, ale no ludzie, yy, jak można coś takiego powiedzieć? To yy, ja na przykład bym tej pani zadała pytanie. No niby Monika Olejnik próbowała, teoretycznie próbowała i zapytała na przykład o postawę Francji, która to no ewidentnie kolaborowała w tym temacie z Niemcami i wysłała e, transporty e, swoich obywateli pochodzenia żydowskiego do obozów zagłady. Przy czym pani Olejnik nie mówi do obozów zagłady, tylko do Polski. Czyli pani Olejnik jakby po, po, poniekąd przyczynia się do, do powielania tych kłamliwych informacji, które są globalnie, że to są polskie obozy. Nie, to są obozy niemieckie, które zostały tu zbudowane przez Niemców na naszym terytorium, które przez nich było okupowane w tym czasie. Czyli de facto w tym czasie Niemcy tutaj zarządzali, a nie my. I warto też przypomnieć, bo pani Endelking tego nie robi, o tym, że pierwszymi więźniami obozu Auschwitz byli Polacy. Polacy. Pani ma tytuł profesora, ja przypominam. Ale pani idzie dalej. Pani twierdzi, że my wypaczamy i zakłamujemy historię. My. No nie, nie, no nie idźmy tą drogą. To ta pani w tym momencie wypaczyła historię. Idąc do jednej z głównych telewizji w Polsce i opowiadając takie bzdury. Siejąc... Nie, bo pani bardzo dużo mówiła o antysemityzmie. Nie, to pani siała antypolonizm. I co gorsza, za przyzwoleniem prowadzącej, a co jeszcze gorsza, powieliła y, model globalny. Bo zjawisko antypolonizmu jest faktem, moi drodzy. Polaków się nie lubi, dlatego że o Polakach są bardzo złe opinie na świecie. Ale ktoś to robi. Ktoś to mówi o, tych, o, o nas, o Polakach. I ktoś ma w tym jakiś chyba cel.
Tak. No i właśnie y, pani y, po prostu zrobiła z nas w zasadzie współokupantów, współoprawców e, Żydów. Pani powiedziała, że Żydzi się strasznie zawiedli na Polakach. Oni są strasznie rozczarowani, tak? Co my mamy powiedzieć? Co mają powiedzieć potomkowie tych rodzin, które ryzykowały życiem, żeby ich wybronić od tych komór? Czemu ta pani nie mówi o tym, że większość kapo w obozach to byli Żydzi właśnie, którym nawet powieka nie drgnęła, jak prowadzili swoich, swoich współbraci do komór na śmierć. Tylko, tylko po to, żeby wybronić swoje cztery litery. Czemu ta pani nie mówi, bo pójdźmy dalej. Czemu ta pani nie mówi o tym, że większość katowników N K W D to byli Żydzi? No pani już o tym nic nie mówi. A bo to niedobra jest mówić, nie? Nie wypada o tym mówić. Ja przepraszam, bo ja może lecę za daleko, ale mam wrażenie, że Żydzi próbują sobie zawłaszczyć te wydarzenia. I w zasadzie już w tej chwili na całym świecie w zasadzie panuje narracja, że w obozie Auschwitz-Birkenau to tylko Żydzi ginęli. No nie! To nie jest tak. Również ginęli Żydzi. Ale ginęli Polacy, Romowie na przykład, tak? A ja cały czas słyszę Holokaust i Żydzi. No to, no to Izrael ma tak świetną tubę propagandową, żeby o tym mówić, że w, że w zasadzie chyba na świecie, na większości krajów tak ludzie myślą, że w Polsce to mordowano Żydów. I kropka. No.
<laughs> Oczywiście nie, nie, nieustannie dziwi mnie, że polskie władze, nieistotne czy to te obecne, czy te poprzednie, przecież to od razu powinna być reakcja Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Gdziekolwiek na świecie pojawiają się artykuły mówiące, że polskie obozy zagłady, od razu powinno być ostre dementi. Nie, nie ma, nie ma dementi. Ja w ogóle nie wiem, czy jeszcze istnieje Ministerstwo, Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Halo, panie ministrze Rau. Gdzie pan jest? Bo już dawno pana nie słychać. Ostatnio wyraźnie to pana słyszałam w Łodzi. Jak był pan wojewodą i pan chciał panią Zdanowską bez mała spalić na stosie. Myślę, że to jednak był, nie wiem, ewentualne występki pani Zdanowskiej. Myślę, że nijak mają się do szkalowania dobrego imienia Polski i Polaków na arenie międzynarodowej, a na to pan milczy. Tak samo jak pan milczy, jak Ukraińcy nas cały czas opluwają i machają nam banderą przed buzią. Też pan milczy, proszę pana. Omawiał, prezentował we fragmentach i omawiał ten wywiad pan, pan Krzysztof Ator-Woźniak, którego zresztą cenię i pozdrawiam. No i tak, podziwiam jego <laughs> cierpliwość, bo ja się zagotowałam straszliwie. Dla mnie to po prostu jest jeden wielki po prostu festiwal nienawiści do Polaków, podsycania bardzo złych emocji pomiędzy narodami polskim i żydowskim, moim zdaniem, bo to, co tu się, tu może się wytworzyć taki mechanizm, że pani wypowiadając takie słowa, moim zdaniem, w mojej ocenie zrobiła to z premedytacją, po prostu włożyła kij w mrowisko, żeby takie nastroje wywołać. Bo ci Polacy, którzy znają historię i którzy czują się Polakami, to z całą pewnością się, się wkurzą. A jak się wkurzą, to zaczną komentować. A jak zaczną komentować, to się znowu powie, ha, w Polsce jest przecież antysemityzm. Proszę poczytać komentarze. Ale pani to prowokuje.
To zupełnie tak samo jak prowokacja Izraela względem Palestyńczyków ostatnio, nie? Gdzie media głównego nurtu podawały, że po prostu ten straszny, terrorystyczny Hamas zbombardował tak z nic tego nizowego Izrael. Nie, nie, nie nic tego nizowego. Zbombardował, ponieważ służby izraelskie dwukrotnie wkroczyły do meczetu Al-Aqsa, prowokując modlących się. Pierwsza prowokacja nie przyniosła skutku, bo Palestyńczycy nie odpowiedzieli na to. Mimo że ludzie modlący się w meczecie byli bici i tak dalej. Ale po drugim razie już nie wytrzymali. Nie wiem, czy Izrael i ludzie pochodzenia tegoż mają jakieś uwielbienie do wsadzania kija w mrowisko cały czas i do prowokacji? Bo ja mam takie wrażenie. Pani mówiła o byciu przyzwoitym, o, o tym, o, o, o nienawiści bardzo dużo pani mówiła. No właśnie, proszę pani. Pani Endelking. Warto być przyzwoitym. Cytuję. Używam tego samego cytatu, co pani. Więc przyzwoity człowiek nie kłamie. Więc no, proszę się zastanowić nad znaczeniem tych słów, bo najwidoczniej pani ich nie rozumie. Bo zakładam, że skoro ma pani tytuł profesorski, to pani historię chyba zna. Bo my, Polacy, znamy. My, Polacy, oczywiście będący w pewnym wieku, bo ja nie wiem, jak teraz wyglądają lekcje historii, ale kiedyś jeszcze jej uczono. Na jako takim poziomie. W każdym razie, jak sobie zestawiam te słowa, które ta pani wypowiedziała, i sobie to zestawiam z tymi napięciami na linii Polska-Izrael, chodzi o te świadczenia, no bo przecież Izrael nie podaje, nie, nie, nie walczy o jakieś odszkodowania czy świadczenia z Niemcami, z nami walczy. To, to w ogóle też jest, no, szkoda gadać. No tyle, jeszcze o tyle, że Monika Olejnik raczyła panią zapytać, dlaczego tylu Żydów mieszka w Niemczech.
Gdzie w Niemczech no, bywają takie akty, no, na przykład prób spalenia synagogi z ludźmi modlącymi się w środku. No. <laughs> Ale nic nie słyszałam o Niemcach, nic nie słyszałam o tych Francuzach, którzy na poziomie rządowym kolaborowali z Niemcami hitlerowskimi i wysyłali wagony tylko, tutaj transporty do Auschwitz. Nie słyszałam słowa na Francuzów. Nawet na Niemców tak nie lżyła. Lżyła na nas, słuchajcie, na nas lżyła. No i co? Ciekawe, co zrobi prokuratura. Ale też powtarzam pytanie, które już postawił sobie Krzysztof Ator-Woźniak we, w swoim vlogu. Gdzie jest Rada Etyki Mediów? Nie ma. Następny organ, gdzie można by się zastanowić, gdzie on jest. Chociaż on bywa aktywny, ale nie akurat nie w, nie w stosunku do osób, do których powinien. Prawda? A, a może ten ośrodek tych, ten ośrodek badania tych zachowań rasistowskich i ksenofobicznych powinien się, się od, jakby uaktywnić w tym momencie, bo został przeprowadzony atak na Polaków werbalny. No dlaczego nikt nie reaguje? Kiedy się nas wyzywa, wyzywa od szmalcowników i kolaborantów. No, no ludzie. No to, to co, to nie jest zachowanie rasistowskie? Gdzie ewidentnie te słowa są adresowane do konkretnego narodu? Gdzie te instytucje są? Ja nie wiem, co tutaj jest grane. Znaczy, może wiem, bo, bo nadal się zastanawiam, czy my mamy polski rząd. Nie będę szła bardzo daleko w to, ale kto wie, ten wie pewne rzeczy, a, no ale jakby patrzeć na poczynania, no to <laughs> no, się zastanawiam czasami.
Nie wiem, i, ilu z was oglądało ten wywiad i co wy sądzicie o tym? Co ta pani po prostu wygaduje? To zresztą nie są jej pierwsze takie występy, ani nie jest pierwszą osobą, która w ten sposób wypowiada się o Polakach i o Polsce w ogóle. Były już takie postaci, prawda? Postaci, których nazwiskami niektórych z nich ulice nazywamy w Polsce. No, na przykład pan Geremek, hmm? który wprost twierdził w wywiadzie dla Gazety Poznańskiej lata, lata temu, że w zasadzie to on nienawidzi Polaków. Swoją drogą to, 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 to był człowiek, którego przygarnął jego jako dziecko wraz z matką, przygarnął Polak. To szkoda gadać. Ale jeszcze było parę innych postaci pochodzenia tegoż, które też zasłynęły bardzo obraźliwymi komentarzami w kierunku Polaków. Nigdy nikt nie reagował na to. Nadal, nadal po prostu jest na to przyzwolenie. Nie wiem, czy powiedziałam już wszystko, co chciałam powiedzieć. To dosyć, emo- dosyć wiele emocji mnie kosztuje ten temat, bo po prostu nie mogę zrozumieć czegoś takiego. Ja generalnie na przykład jestem takim człowiekiem, który nie dzieli ludzi ze względu na ich narodowość, tam pochodzenie, kolor skóry i tak dalej. Nie, no. Ja e, jednak wyznaję zasadę, że wszyscy ludzie są równi wobec siebie, ale dla mnie najważniejsze jest to, że żeby był człowiek porządny, dobry. Nie cierpię kłamstwa i nie cierpię takiego łajdactwa i mataczenia. A to właśnie zrobiła pani Endelking. A pani Monika Olejnik nie była lepsza. Dobrze, że jeszcze nie zaczęła wtórować. Ale też jej nie, w żaden sposób nie, nie zwracała uwagi kompletnie. A to był po prostu, cały wywiad to był jeden wielki festiwal hejtu, antypolskiego hejtu. Zobaczymy, co zrobi prokuratura. Nie wiem jakoś dlaczego, ale nie mam zbyt dużych nadziei, jeżeli chodzi o działania prokuratury w tej sprawie. No ale zobaczymy, co się w tej sprawie dalej będzie działo. Czy będą mieli odwagę podskoczyć? Wiecie, Zobaczymy. Standardowo proszę o komentarze i do następnego. Dobranoc.